Alternator Bosch 120 A. Astra J. Sobie mały test. Tu mamy podłączone pod klemy plus, minus. Miernik pokazuje 12,8. Wzbudzenie od klemy tutaj plusowej, która się nazywa B2 plus, i do niebieskiego kabelka. Lampka nam się zapala. O. Odpalimy falownik. Falownik jest gotowy do pracy. Tu mamy sterowanie. Przy niskich obrotach 15 Hz. Lampka się świeci ładnie, bardzo ładnie. Damy mu trochę obrotów. Tu też wzbudzenie już się pojawiło. Silnik, który tutaj pracuje, ma 900 obrotów, 960, z tym, że on jest przez koło pasowe, takie prowizoryczne tutaj. Co prawda tu jest klinowe, a tu mamy wieloklin, pasek 5PK. No ale do testów to na razie wystarczy. Tu mamy 40 Hz, czyli silnik nawet nie ma 900 obrotów. Podkręcimy go maksymalnie możemy na 60, to jest maks i on nam można dać. Czyli silnik ma w tej chwili około 1000 obrotów. Tutaj na wałku to jest gdzieś z 1000, może 400, 500, ja tego nie przeliczałem, także nie wiem. W każdym razie, tak jak widać, lampka zgasła, więc ładowanie jest, zresztą to widać. O, dokładnie. A teraz zjedziemy z obrotów. Może ja to przełożę, tą lampkę trochę bliżej. O. Zjedziemy z obrotów, a cały czas jest. Przy 44 Hz jeszcze mamy. O, tutaj mamy 36. Silnik ma w tej chwili jakieś tam powiedzmy 500 obrotów. Na wałku nie wiem, 700 może. Już tutaj nam trochę spadło, ale cały czas jest to ładowanie, jak widać. Zmniejszymy jeszcze. O. Spada to ładowanie, jak widać. Ale zobaczymy. Za chwilę lampka się nam zapali. Tu mamy już 24 Hz.
I już ładowanie nam zgasło. Jak widać, w tej chwili jest podniesienie obrotów, jak słychać, po troszeczkę już, a już od razu lampka nam gaśnie. Czyli wzbudzenie jest i... A, podkręcimy go, niech się rozkręci trochę. No, tak jak widać, tutaj nam zgasło już. To tyle. Nara.